Jest to formownica do ziemniaków i jednocześnie na tej formownicy został zamontowany siewnik konny do zboża, który został zaadoptowany, przerobiony jako aplikator nawozu do takiego precyzyjnego zadawania nawozu przy formowaniu ziemniaków. Chciałbym zaprezentować maszynę, która w zasadzie jest takim pomysłem w gospodarstwie innowacyjnym po części. Jest to formownica do ziemniaków i jednocześnie na tej formownicy został zamontowany siewnik konny do zboża, który został zaadoptowany, przerobiony jako aplikator nawozu do takiego precyzyjnego zadawania nawozu przy formowaniu ziemniaków. I teraz tak, zaczynając od samego początku, czyli skrzynia została w ten sposób zrobiona, że nawóz przechodzi wyłącznie do tego jednego otworu, po to, żeby jednak tutaj wykorzystać tę powierzchnię, żeby nie zostawał między jednym a drugim otworem. Przez ten otwór przekazywany jest za pomocą wałka poprzez rury i rury są połączone z, z, z lejkiem od siewnika, który jest umocowany na sprężynie z taką regulacją, żeby ten lejek się wrzynał w rządek ziemniaków. I tutaj potem za lejkiem idą już te elementy, które formują rządek, ugniatają jednocześnie. I na co bym chciał tutaj dwie rzeczy zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o formowanie, to jest napęd od wałka odbioru mocy, od ciągnika. Tutaj poprzez taką solidną skrzynię. A jeśli chodzi o y, dawkowanie nawozu, to tutaj zastosowałem napęd od koła kopiującego. Dlatego, żeby się troszeczkę, troszeczkę uniezależnić, jeśli chodzi o prędkość yy, i powiedzmy zatrzymuje się, no to wtedy nawóz, wiadomo, jak, nie, jak, jak zatrzymuje się, to wtedy nawóz nie jest podawany. To jest jeszcze taka premiera tej maszyny, dlatego że nawet ta osłona to tak może ktoś z uśmiechem, ale to było tak zrobione w tak zwane pięć minut, żeby zabezpieczyć łańcuch. Jeszcze są pewne elementy tutaj do poprawienia, takie drobne, później zostanie ta maszyna już pomalowana. Na chwilę obecną już jest garażowana, więc może dlatego troszeczkę ten filmik, który jest nakręcany, może nie oddać w pełni tego, co, co przedstawiam. Na co chciałbym jeszcze zwrócić uwagę. Ten rok pokazał zasadność zastosowania, zasadność zastosowania tej maszyny, dlatego że przede wszystkim Bardzo dużo opadów. Jeżeli ktoś nie uformował rządków, nie zostały one ugniecione, to ta ilość wody rozmyła te rządki. Jeżeli są rozmyte, no to już no niestety dużo tego plonu będzie tak zwanego zmarnowanego, to będzie plon wtedy paszowy, już nie, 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 nie handlowy. A druga sprawa, jeżeli zawsze ja powtarzam, że jeżeli ten kopiec ziemi jest duży, czyli ziemniaki mają z czego czerpać składniki, bo jest ta powierzchnia dosyć taka yy, obfita. I wydaje mi się, że tak, może nie odkryłem Ameryki, ale to jest maszyna, która została zrobiona w gospodarstwie, niewielkimi kosztami. Na rynku powiedzmy taką maszynę kupić trzeba by było naprawdę wydać duże pieniądze, a ona spełnia, ten rok pokazał, że spełnia swoje zadanie naprawdę w zupełności. Jestem zadowolony, na plantacji wygląda to naprawdę ślicznie. Czego się obawiałem, że ta druga dawka azotu, która właśnie jest w ten sposób podawana, jeżeli go będę aplikował w rządek i wschodzące ziemniaki, bałem się, że będą mm, przez nawóz uszkodzone, może przebarwione. Nic się takiego nie stało. Wyszło to naprawdę znakomicie.